Listopadowe popołudnie w Krakowie witało przechodniów chłodnym wiatrem. Szare chmury zawisły nad starym miastem, a mokre liście przyklejały się do bruku rynku głównego. Wśród tłumu studentów spieszących się na zajęcia, Alicja Kowalska szła powoli, zatapiając się w myślach. 23-letnia studentka matematyki na Uniwersytecie Jagiellońskim nie przypominała stereotypowego geniusza. Ubrana w znoszony granatowy płaszcz i z włosami niedbale związanymi w kucyk, starała się być niewidoczna. Hej, Alicja. Poczekaj. Znajomy głos wyrwał ją z zamyślenia. To był Marek, jej jedyny prawdziwy przyjaciel z wydziału. Widziałaś ogłoszenie? Międzynarodowy konkurs matematyczny w Warszawie. Marek pokazał jej plakat na tablicy ogłoszeń. Powinna się zgłosić. Jesteś najlepsza na roku. Alicja przeczytała uważnie. Grand Prix, stypendium na Uniwersytecie w Princeton i staż w prestiżowym Instytucie Zaawansowanych Badań Matematycznych. Jej serce zabiło szybciej. To nie dla mnie, odpowiedziała cicho, odwracając wzrok. Przestań się tak ciągle umniejszać, Marek złapał ją za ramię. Pamiętasz, jak rozwiązałaś problem profesora Nowaka, nad którym cała grupa biła się przez tydzień? Zrobiłaś to w 5 minut podczas przerwy. Alicja zarumieniła się lekko. Pamiętała to dobrze. Także pamiętała, jak profesor Nowak spojrzał na nią z niedowierzaniem, a potem stwierdził, że musiała gdzieś podejrzeć rozwiązanie. Nigdy nie przeprosił, nawet gdy udowodniła, że sama do tego doszła. Gdy wróciła do swojego małego mieszkania na Kazimierzu, usiadła przy biurku zawalonym książkami i notatkami. Przez okno widziała światła odbijające się w Wiśle. Otworzyła laptopa i zaczęła czytać więcej o konkursie. Najlepsi młodzi matematycy z całej Europy. Wybitni profesorowie w jury. I zadania, które według opisu testują nie tylko wiedzę, ale i kreatywność oraz nieszablonowe myślenie. Alicja zamknęła oczy. Przypomniała sobie słowa swojej babci: nie chowaj światła pod korcem, dziewczyno. Babcia Malia była jej największym wsparciem, jedyną osobą, która zawsze wierzyła w jej zdolności. To babcia podsuwała jej łamigłówki matematyczne, gdy była małą dziewczynką, to ona zauważyła jej wyjątkowy talent. Telefon wyrwał ją z zamyślenia. Dzwoniła doktor Kamińska, jej promotorka. Alicjo, widziałaś ogłoszenie o konkursie? Zapytała bez wstępu. Tak, właśnie o tym czytam, odpowiedziała Alicja. Chciałabym, żebyś wzięła udział. Naprawdę powinnaś spróbować. Alicja milczała przez chwilę. Nie jestem pewna, czy jestem gotowa, zaczęła. Posłuchaj, przerwała jej doktor Kamińska.
Obserwuję cię od 3 lat. Masz wyjątkowy umysł. Takie konkursy to nie tylko szansa na nagrodę, ale też na kontakty, na pokazanie się światu. Twój talent nie powinien się marnować w zaciszu biblioteki. Po zakończeniu rozmowy Alicja długo siedziała nieruchomo. Przypomniała sobie wszystkie sytuacje, gdy jej osiągnięcia były pomijane lub przypisywane szczęściu. Profesor Wiśniewski, który zawsze faworyzował głośnych, pewnych siebie mężczyzn z jej roku. Kolega, który ukradł jej pomysł na projekt i dostał za niego nagrodę dziekana. Jej palce zadrżały, gdy wypełniała formularz zgłoszeniowy. Alicja Kowalska, Uniwersytet Jagielloński. Nacisnęła wyślij i poczuła mieszankę strachu i ekscytacji. 2 tygodnie później otrzymała e-mail z potwierdzeniem. Została zakwalifikowana do konkursu. Konkurs miał rozpocząć się za miesiąc w Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie. Pałac Kultury i Nauki wznosił się majestatycznie nad Warszawą, monumentalny symbol przeszłości patrzący na nowoczesne wieżowce. Alicja stała przed wejściem, ściskając nerwowo swój znoszony plecak. Wokół kręcili się inni uczestnicy, pewni siebie młodzi mężczyźni w eleganckich marynarkach, głośno dyskutujący o problemach Riemanna i twierdzeniu Fermata. Nie wyglądasz na matematyczkę, usłyszała za sobą głos. Odwróciła się. Wysoki blondyn w idealnie skrojonym garniturze przyglądał się jej z rozbawieniem. A jak powinni wyglądać matematycy? Odpowiedziała, siląc się na spokój. Nie wiem, ale na pewno nie jak ty, zaśmiał się, odchodząc w stronę grupy równie eleganckich kolegów. Alicja wzięła głęboki oddech i weszła do środka. W wielkiej sali konferencyjnej na 15. piętrze zgromadziło się już kilkadziesiąt osób. Odnalazła swoje miejsce przy stoliku oznaczonym numerem 23 i usiadła, starając się ignorować szeptane komentarze. Witamy wszystkich uczestników Międzynarodowego Konkursu Matematycznego. Głos profesora Adama Dąbrowskiego, przewodniczącego jury, rozniósł się po sali. Przed wami 3 dni intelektualnych wyzwań. Dziś pierwszy etap, test eliminacyjny. Jutro drugi etap dla zakwalifikowanych, zadania problemowe. Trzeciego dnia finał, otwarte wyzwanie przed publicznością i jury. Alicja słuchała uważnie, walcząc z narastającym niepokojem. Starała się przypomnieć sobie wszystkie wzory, wszystkie twierdzenia, których się nauczyła. Test eliminacyjny okazał się zaskakująco łatwy. Alicja skończyła go w połowie wyznaczonego czasu i oddała arkusz zdumionemu organizatorowi. Wyszła na korytarz, gdzie kilku uczestników nerwowo powtarzało wzory. Już skończyłaś? Zapytał z niedowierzaniem chłopak, którego spotkała przy wejściu. Niemożliwe, żebyś odpowiedziała na wszystko. Odpowiedziałam, powiedziała cicho Alicja. Pewnie na chybił trafił, parsknął śmiechem.
Jestem Tomasz, tak w ogóle. Z Politechniki Warszawskiej. Alicja. Z UJ odpowiedziała. O, prowincja. Zaśmiał się Tomasz. Nie chcę cię martwić, ale tu zwykle wygrywają ludzie z poważnych ośrodków. Warszawa, czasem Wrocław. Alicja nie odpowiedziała. Wróciła do hotelu, zastanawiając się, czy popełniła błąd, przyjeżdżając tutaj. Następnego dnia na tablicy wyników przy wejściu do sali zobaczyła swoje nazwisko na pierwszym miejscu. 100 punktów na 100 możliwych. Tomasz miał 88. Drugi etap był trudniejszy. 5 złożonych problemów matematycznych, na które mieli 5 godzin. Alicja zatracił się w rozwiązywaniu, zapominając o wszystkim dookoła. Gdy skończyła, zostało jej jeszcze 1,5 godziny, więc sprawdziła każde rozwiązanie trzykrotnie. Wieczorem zadzwoniła do babci. Jak ci idzie, kochanie? Zapytała Malia. Chyba dobrze, odpowiedziała Alicja. Ale tu jest dziwna atmosfera. Jakby niektórzy z góry zakładali, że nie pasuje. Pamiętaj, co ci zawsze mówiłam, głos babci był ciepły i pewny. Nie musisz nikomu udowadniać swojej wartości. Ona jest w tobie, niezależnie od tego, czy inni ją widzą, czy nie. Trzeciego dnia rano Alicja zobaczyła, że znów ma najwyższy wynik. Zakwalifikowała się do finałowej dziesiątki. Była jedyną kobietą. Finał miał się odbyć w wielkiej auli, przed publicznością złożoną z profesorów, studentów i przedstawicieli firm technologicznych. Alicja usiadła w pierwszym rzędzie wraz z pozostałymi finalistami. Czuła na sobie spojrzenia setek par oczu. Profesor Dąbrowski wyszedł na scenę. Dzisiejsze finałowe wyzwanie będzie wyjątkowe, ogłosił. Każdy z finalistów będzie miał 20 minut na rozwiązanie problemu przy tablicy, objaśniając publiczności swój tok myślenia. Alicja poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy. Wystąpienie publiczne. To było jej największe przerażenie. Omal nie wstała, by wyjść, ale przypomniała sobie babcię. Nie chowaj światła pod korcem. Kolejni finaliści podchodzili do tablicy. Niektórzy poradzili sobie lepiej, inni gorzej. Tomasz rozwiązał swój problem, choć zajęło mu to pełne 20 minut i popełnił drobny błąd, który zauważył dopiero, gdy zwrócił mu uwagę jeden z jurorów. W końcu przyszła kolej Alicji. Wstała na drżących nogach i podeszła do tablicy. Profesor Dąbrowski wręczył jej kartkę z zadaniem. To problem, który pozostaje nierozwiązany od konferencji w Cambridge w zeszłym roku, powiedział z uśmiechem. Nikt z obecnych tam matematyków nie potrafił znaleźć eleganckiego rozwiązania. Zobaczymy, jak pani sobie poradzi. Alicja spojrzała na kartkę. Zadanie dotyczyło teorii grafów i wymagało znalezienia algorytmu optymalizacyjnego dla złożonego problemu decyzyjnego. Przeczytała je dwa razy, analizując każde słowo. Czuła na sobie spojrzenia wszystkich obecnych, oceniające, wątpiące, czekające na jej porażkę.
Czy mogę zacząć? Zapytała cicho. Oczywiście, odpowiedział profesor Dąbrowski, spoglądając na zegarek. Czas start. Alicja wzięła kredę i zaczęła zapisywać pierwsze równania. Jej ręka drżała, a litery wychodziły krzywo. Oddychaj, przypomniała sobie. Wzięła głęboki oddech i kontynuowała. Po 5 minutach sala pogrążyła się w absolutnej ciszy. Profesorowie w jury pochylili się do przodu, marszcząc brwi. Alicja pisała równanie za równaniem, przekształcając problem w coś, czego nikt się nie spodziewał. Co ona robi? Usłyszała szept jednego z jurorów. To nie jest standardowe podejście. Nie wiem, do czego to zmierza, odpowiedział inny. Alicja ich nie słuchała. Była całkowicie pochłonięta rozwiązaniem, które formowało się w jej umyśle jak kryształ. Nagle zatrzymała się i spojrzała na tablicę, jakby czegoś szukała. Przepraszam, powiedziała, ścierając część równań. Tu jest błąd. Sala wypełniła się szmerem. Tomasz, siedzący w pierwszym rzędzie, uśmiechnął się z satysfakcją. Alicja zaczęła pisać od nowa, tym razem pewniej. Jej umysł pracował z niezwykłą jasnością. Przekształciła problem, używając niekonwencjonalnego połączenia teorii grafów i analizy funkcjonalnej. Kolejne równania zapełniały tablicę eleganckimi, precyzyjnymi symbolami. Po 12 minutach odłożyła kredę i odwróciła się do jury. Skończyłam, powiedziała. Profesor Dąbrowski patrzył na nią z niedowierzaniem. To niemożliwe, powiedział. Nie sprawdziła pani nawet wyniku. Nie muszę, odpowiedziała Alicja, zaskakując samą siebie swoją pewnością. Rozwiązanie jest poprawne. W sali zapadła martwa cisza. Profesor Dąbrowski wstał i podszedł do tablicy. Przez kilka minut studiował równania, sprawdzając każdy krok. Pozostali jurorzy szeptali między sobą, wskazując na różne części rozwiązania. To jest niezwykłe, powiedział w końcu profesor. Pani podejście jest całkowicie niekonwencjonalne. Nikt z nas nie pomyślał, żeby przekształcić problem w ten sposób. To eleganckie, to piękne. Alicja stała nieruchomo, nie wiedząc, co powiedzieć. Ale muszę zadać pytanie, kontynuował profesor. Skąd pani znała to zadanie? Czy ktoś panią przygotował? Alicja poczuła, jak krew uderza jej do twarzy. Słucham. Zapytała, nie rozumiejąc. To zadanie zostało specjalnie wybrane, ponieważ nie ma znanego eleganckiego rozwiązania, wyjaśnił profesor. A pani rozwiązała je w 12 minut, używając podejścia, którego nigdy nie widzieliśmy. To statystycznie nieprawdopodobne. Ale ja nigdy wcześniej nie widziałam tego zadania, odpowiedziała Alicja, czując narastającą panikę. Rozwiązałam je tak, jak mi się wydawało najlogiczniejsze. Przepraszam, ale musimy to wyjaśnić, profesor Dąbrowski zwrócił się do pozostałych jurorów.
Proszę o przerwę. Jury musi się naradzić. Alicja wróciła na swoje miejsce, czując na sobie spojrzenia wszystkich obecnych. Tomasz nachylił się do niej. Wpadłaś, szepnął. Nikt nie uwierzy, że sama to wymyśliłaś. Jury wyszło z sali. Minęło 20 minut, potem 30. Alicja siedziała nieruchomo, walcząc ze łzami. W końcu profesor Dąbrowski wrócił i stanął za mównicą. Po naradzie jury podjęło decyzję, ogłosił. Z uwagi na wątpliwości dotyczące oryginalności rozwiązania, uczestniczka Alicja Kowalska zostaje wykluczona z konkursu. Sala wypełniła się szmerem. Alicja poczuła, jakby ktoś uderzył ją w twarz. Wstała powoli. Ale to niesprawiedliwe, powiedziała, zaskakując samą siebie. Nie oszukiwałam. Mogę udowodnić, że to rozwiązanie jest moje. W jaki sposób? Zapytał profesor Dąbrowski. Dając mi inne zadanie, odpowiedziała Alicja. Równie trudne. Teraz, przy wszystkich. Jeśli je rozwiążę, uwierzycie, że pierwsze rozwiązanie też było moje. Szmer w sali przybrał na sile. Profesorowie z jury spojrzeli po sobie. W końcu profesor Dąbrowski skinął głową. Dobrze, powiedział. To uczciwa propozycja. Podszedł do tablicy i zapisał nowe zadanie, jeszcze bardziej złożone niż poprzednie. Alicja przeczytała je uważnie. Dotyczyło topologii algebraicznej, dziedziny, która zawsze przychodziła jej z łatwością. Tym razem jej ręka nie drżała, gdy ujęła kredę. Pisała szybko i pewnie, przekształcając abstrakcyjne pojęcia w eleganckie równania. Sala ponownie pogrążyła się w ciszy, przerywanej tylko stukotem kredy o tablicę. Po 15 minutach Alicja skończyła i odwróciła się do jury. Na ich twarzach malowało się niedowierzanie. Profesor Dąbrowski wstał powoli i podszedł do tablicy. Przez długie minuty sprawdzał każdy krok rozwiązania, kiwając głową z rosnącym podziwem. To jest poprawne, powiedział w końcu. I równie niekonwencjonalne jak poprzednie. Pani Kowalska, proszę wybaczyć nasze wątpliwości. To, co pani zrobiła, jest niezwykłe. Po ogłoszeniu werdyktu sala wypełniła się oklaskami, najpierw niepewnymi, potem coraz głośniejszymi. Profesor Dąbrowski podszedł do Alicji i uścisnął jej dłoń. Chciałbym oficjalnie przeprosić za nasze wątpliwości, powiedział, tym razem z autentycznym szacunkiem w głosie. Nie tylko wracasz do konkursu, ale przechodzisz bezpośrednio do finału. Alicja skinęła głową, wciąż oszołomiona. W końcu odważyła się spojrzeć na publiczność. Większość patrzyła na nią z podziwem, ale zauważyła też sceptyczne spojrzenia. Tomasz siedział ze skrzyżowanymi ramionami, wyraźnie niezadowolony. Przerwa przed finałem miała trwać godzinę. Alicja wyszła na korytarz, potrzebując chwili samotności. Oparła się o parapet i spojrzała na panoramę Warszawy rozciągającą się za oknem.
Wieżowce lśniły w popołudniowym słońcu, a dalej, na horyzoncie, widać było zieleń parków. Masz niezwykły umysł, usłyszała za sobą głos. Odwróciła się. To była profesor Helena Wiśniewska z Uniwersytetu Warszawskiego, jedna z niewielu kobiet w jury. Dziękuję, odpowiedziała Alicja. Ale brakuje ci pewności siebie, kontynuowała profesor. Widziałam, jak się wahałaś, zanim zaczęłaś pisać. Jakbyś nie wierzyła we własne możliwości. Alicja spojrzała w dół. Całe życie słyszałam, że nie jestem wystarczająco dobra, powiedziała cicho. Że mam szczęście, że ktoś mi pomógł, że to przypadek. Znam to, westchnęła profesor Wiśniewska. Kiedy zaczynałam karierę 30 lat temu, było jeszcze gorzej. Ale teraz coś się zmienia. I ty jesteś częścią tej zmiany, czy tego chcesz, czy nie. Wskazała ręką na salę, gdzie kilka młodych dziewczyn z liceum, które przyszły na finał jako publiczność, rozmawiało podekscytowane, zerkając co chwila w stronę Alicji. Widzisz je? Zapytała profesor. Właśnie zobaczyły, że mogą być jak ty. Że matematyka nie jest tylko dla mężczyzn w garniturach. To ma znaczenie. Alicja poczuła ciepło rozlewające się po klatce piersiowej. Co teraz? Zapytała. Teraz finał, uśmiechnęła się profesor Wiśniewska. A potem, niezależnie od wyniku, chciałabym porozmawiać o twojej przyszłości. Talent taki jak twój nie powinien się marnować. Gdy wróciły do sali, atmosfera była zupełnie inna. Ludzie robili Alicji miejsce, kiwali głowami z szacunkiem. Nawet niektórzy finaliści podeszli, by pogratulować jej niekonwencjonalnego podejścia. Tylko Tomasz stał z boku, rozmawiając cicho z kilkoma kolegami z Politechniki. Alicja przyłapała go na rzucaniu jej gniewnych spojrzeń. Profesor Dąbrowski stanął za mównicą. Drodzy Państwo, przed nami finał Międzynarodowego Konkursu Matematycznego. Ogłosił. Finaliści będą musieli zmierzyć się z pytaniami od jury i publiczności, dotyczącymi ich rozwiązań i podejścia do matematyki. Na podstawie ich odpowiedzi wyłonimy zwycięzcę. Tomasz był pierwszy. Odpowiadał pewnie, z aroganckim uśmiechem, używając skomplikowanej terminologii. Jury zadawało mu trudne pytania, ale radził sobie dobrze, choć kilka razy musiał przyznać, że nie zna odpowiedzi. Kiedy przyszła kolej Alicji, serce biło jej tak mocno, że była pewna, że wszyscy je słyszą. Stanęła na środku sali, czując na sobie setki spojrzeń. Pani Kowalsko, zaczął profesor Dąbrowski. Pani rozwiązanie problemu topologicznego było niekonwencjonalne. Skąd przyszedł pani pomysł, by zastosować teorię kategorii do tego typu zagadnienia? Alicja wzięła głęboki oddech. Zawsze postrzegam problemy matematyczne jako struktury, odpowiedziała, zaskakując samą siebie spokojem głosu.
Widzę połączenia między różnymi dziedzinami matematyki, które dla innych mogą wydawać się odległe. Teoria kategorii dostarcza języka, który pozwala opisać te połączenia. Jury kiwało głowami z zainteresowaniem. Pytania stawały się coraz trudniejsze, zagłębiając się w abstrakcyjne koncepcje teorii liczb, topologii i algebry. Alicja odpowiadała rzeczowo, czasem rysując diagramy, by lepiej wyjaśnić swoje myślenie. Czy może pani wyjaśnić, jak zastosowałaby pani swój algorytm do problemu szeregowania zadań w systemach rozproszonych? Zapytał jeden z jurorów, profesor z Politechniki Wrocławskiej. Alicja zamyśliła się na moment. To interesujące zastosowanie, odpowiedziała. Musiałabym wprowadzić kilka modyfikacji, by uwzględnić opóźnienia w komunikacji między węzłami. Zaczęła szkicować na tablicy nowy diagram, wyjaśniając każdy krok. Sala słuchała w absolutnej ciszy. Wtedy Tomasz podniósł rękę. Mam pytanie, powiedział, gdy otrzymał pozwolenie. Twierdzisz, że twoje podejście jest oryginalne, ale czy nie jest to po prostu wariant algorytmu Kowalskiego z 1989 roku? W sali zapadła cisza. Alicja spojrzała na Tomasza, który uśmiechał się triumfalnie. Nie znała algorytmu, o którym mówił. Poczuła, jak wraca jej niepewność. Nie jestem zaznajomiona z tym algorytmem, przyznała szczerze. Naprawdę? Tomasz uniósł brwi. To podstawa w teorii szeregowania. Dziwne, że ktoś z takim talentem tego nie zna. Alicja poczuła, jak jej twarz płonie. W sali rozległy się szepty. Wiedziała, że Tomasz próbuje ją zdyskredytować. Mogę odpowiedzieć. Profesor Wiśniewska podniosła rękę. Algorytm, o którym wspomina pan Tomasz, dotyczy zupełnie innego problemu i nie ma zastosowania w kontekście, o którym mówimy. To, co przedstawiła pani Kowalska, jest faktycznie oryginalne. Tomasz zaczerwienił się, a w sali rozległy się ciche śmiechy. Alicja posłała profesor Wiśniewskiej wdzięczne spojrzenie. Pytania trwały jeszcze przez pół godziny. Z każdą odpowiedzią Alicja czuła się pewniej. Nie bała się przyznać, gdy czegoś nie wiedziała, ale potrafiła także bronić swoich pomysłów, gdy była przekonana o ich słuszności. Na koniec profesor Dąbrowski zadał ostatnie pytanie. Co, pani zdaniem, jest największym wyzwaniem współczesnej matematyki? Alicja zamyśliła się. Mogła odpowiedzieć standardowo w hipoteza Lehmanna, problem P versus NP, hipoteza Hodge'a. Ale zdecydowała się na szczerość. Myślę, że największym wyzwaniem jest dostępność, powiedziała. Matematyka pozostaje dziedziną elitarną, niedostępną dla wielu zdolnych umysłów z powodów społecznych, ekonomicznych czy kulturowych. Tracimy przez to potencjalne przełomowe odkrycia. Osoby, które mogłyby rozwiązać największe problemy, często nie mają szansy nawet ich poznać. W sali zapadła cisza. Profesor Dąbrowski patrzył na nią z nieczytelnym wyrazem twarzy.
Alicja zastanawiała się, czy powiedziała za dużo, czy zrujnowała swoje szanse. Dziękuję, powiedział w końcu profesor. To daje do myślenia. Jury wyszło na naradę. Alicja usiadła, czując nagły odpływ adrenaliny. Dopiero teraz zdała sobie sprawę, jak bardzo jest zmęczona. Marzyła tylko o tym, by wrócić do hotelu i zadzwonić do babci. Narada jury trwała znacznie dłużej, niż ktokolwiek się spodziewał. Gdy profesorowie w końcu wrócili do sali, twarze mieli poważne i skupione. Profesor Dąbrowski stanął za mównicą, przygładzając nerwowo włosy. Szanowni Państwo, zaczął. Dzisiejszy konkurs był wyjątkowy pod wieloma względami. Poziom uczestników był niezwykle wysoki, a rozwiązania, które widzieliśmy, świadczą o niezwykłym potencjale młodych matematyków. Zrobił pauzę, rozglądając się po sali. Decyzja jury nie była jednomyślna, kontynuował. Po długiej dyskusji, Grand Prix Międzynarodowego Konkursu Matematycznego otrzymuje Alicja Kowalska z Uniwersytetu Jagiellońskiego. Sala wybuchła oklaskami. Alicja siedziała nieruchomo, nie dowierzając własnym uszom. Ktoś musiał ją lekko popchnąć, by wstała. Na drżących nogach podeszła do mównicy, gdzie profesor Dąbrowski wręczył jej kryształową statuetkę i dyplom. Gratulacje, powiedział, ściskając jej dłoń. Pani talent jest niezaprzeczalny, a pani podejście do nauki inspirujące. Alicja spojrzała na publiczność. Dostrzegła dziewczyny z liceum, które wcześniej wskazała jej profesor Wiśniewska. Teraz patrzyły na nią szeroko otwartymi oczami, pełnymi podziwu. Zobaczyła też Tomasza, który z zaciśniętymi ustami klaskał bez entuzjazmu. Czy chciałaby pani powiedzieć kilka słów? Zapytał profesor Dąbrowski. Alicja nigdy nie lubiła publicznych wystąpień. Zawsze unikała bycia w centrum uwagi. Ale teraz, patrząc na te młode dziewczyny w publiczności, poczuła, że powinna coś powiedzieć. Dziękuję, zaczęła cicho, a potem odkaszlnęła i powtórzyła głośniej. Dziękuję jury za docenienie mojej pracy, mimo początkowych wątpliwości. Zrobiła pauzę, zbierając myśli. Matematyka zawsze była dla mnie schronieniem, kontynuowała. Miejscem, gdzie liczy się tylko logika i piękno rozwiązań, nie to, kim jesteś czy jak wyglądasz. Ale rzeczywistość często jest inna. Wielokrotnie spotykałam się z lekceważeniem, z założeniem, że nie mogę być dobra, bo nie pasuję do stereotypu matematyka. Zobaczyła, jak kilka osób w publiczności niekomfortowo porusza się na swoich miejscach, w tym niektórzy jurorzy.
Nie mówię tego, by kogoś oskarżać, dodała szybko. Mówię to dla tych młodych ludzi, zwłaszcza dziewczyn, które może siedzą teraz w domach i zastanawiają się, czy matematyka jest dla nich. Jest. Nauka jest dla każdego, kto ma pasję i determinację. Nie pozwólcie, by ktokolwiek wam wmówił, że jest inaczej. Sala ponownie wypełniła się oklaskami, tym razem jeszcze głośniejszymi. Alicja zobaczyła, jak profesor Wiśniewska wstaje, by jej przyklasnąć, a za nią kolejni członkowie jury i publiczność. Po ceremonii na Alicję czekało kilka niespodzianek. Pierwszą był Marek, który przyjechał z Krakowa, by ją wesprzeć. Wiedziałem, że wygrasz, powiedział, ściskając ją mocno. Zawsze w ciebie wierzyłem. Drugą niespodzianką była babcia Malia, która stała z tyłu sali, z oczami pełnymi łez dumy. Babciu. Alicja podbiegła do niej. Jak tu się znalazłaś? Doktor Kamińska zadzwoniła do mnie po twoim występie wczoraj, odpowiedziała babcia. Powiedziała, że powinnam zobaczyć, jak moja wnuczka zostaje gwiazdą matematyki. Alicja przytuliła ją mocno, czując, jak łzy szczęścia spływają jej po policzkach. Trzecią niespodzianką była profesor Wiśniewska, która podeszła do niej z wizytówką. Jak już wspominałam, chciałabym porozmawiać o twojej przyszłości, powiedziała. Współpracuję z Europejskim Instytutem Badań Matematycznych. Myślę, że byłabyś doskonałym dodatkiem do naszego zespołu. Alicja wzięła wizytówkę, nie dowierzając. Ale jeszcze nie skończyłam studiów, zaoponowała. To nie problem, uśmiechnęła się profesor. Możesz kontynuować edukację i jednocześnie pracować nad własnymi projektami badawczymi pod naszym kierunkiem. Twoje podejście do teorii kategorii jest niezwykle obiecujące. Zanim Alicja zdążyła odpowiedzieć, podszedł do nich Tomasz. Wyglądał, jakby walczył ze sobą. Gratuluję, powiedział w końcu, wyciągając rękę. Twoje rozwiązanie było imponujące. Alicja wahała się przez moment, ale uścisnęła jego dłoń. Dziękuję, odpowiedziała po prostu. Przepraszam za to, co powiedziałem wcześniej, dodał Tomasz, unikając jej wzroku. To było nieprofesjonalne. Alicja skinęła głową, przyjmując przeprosiny. Wiedziała, że takie zmiany nastawienia nie przychodzą łatwo. Ostatnią osobą, która podeszła do Alicji, był profesor Dąbrowski. Pani Kowalsko, chciałbym jeszcze raz przeprosić za nasze początkowe wątpliwości, powiedział. Był to dla nas wszystkich cenny moment refleksji. Pani finałowa wypowiedź o dostępności matematyki trafiła do mnie głębiej, niż się pani zapewne wydaje. Zamierzam poruszyć ten temat na najbliższej Radzie Wydziału. Gdy Alicja, Marek i babcia Malia opuszczali Pałac Kultury, zapadał już zmierzch. Światła Warszawy migotały w oddali, a chłodny wieczorny wiatr rozwiewał włosy Alicji.
I co teraz? Zapytał Marek. Alicja spojrzała na statuetkę, którą trzymała, na wizytówkę profesor Wiśniewskiej w kieszeni, na promieniejącą dumą twarz babci. Teraz, odpowiedziała, uśmiechając się, zaczynam na nowo. W drodze powrotnej do Krakowa, w przedziale pociągu, Alicja otworzyła laptop i zaczęła zapisywać nowe pomysły. Wcześniejsze rozwiązanie otworzyło w jej umyśle całą sieć nowych możliwości, połączeń między różnymi dziedzinami matematyki, które nikt wcześniej nie badał. Jej telefon nie przestawał dzwonić. Najpierw doktor Kamińska, gratulując sukcesu. Potem dziennikarz z portalu naukowego, chcący przeprowadzić wywiad. Nawet dziekan wydziału, który nigdy wcześniej nie zwracał na nią uwagi, zostawił wiadomość. Ale Alicja była już gdzie indziej. Jej umysł wędrował po abstrakcyjnych krajobrazach liczb i struktur, rozwiązując problemy, których nikt jeszcze nie zadał. Tylko czasem zerkała przez okno na mijane miasta i wsie, na ludzi żyjących swoim życiem, nieświadomych rewolucji, która właśnie rodziła się w jej głowie. Wiedziała, że przed nią długa droga. Że będą kolejne wyzwania, kolejne osoby podważające jej kompetencje, kolejne momenty zwątpienia. Ale wiedziała też, że ma w sobie siłę, by przez to przejść. I że nie jest już sama. Zawsze wiedziałam, że masz w sobie światło, powiedziała cicho babcia Malia, jakby czytając jej myśli. Światło, które nie gaśnie, nawet gdy inni próbują je zdmuchnąć. Alicja uśmiechnęła się, nie odrywając wzroku od równań. Światło, które nie gaśnie. Tak, to dobre określenie. I może, dzięki temu, co się wydarzyło, inne światła również będą mogły zabłysnąć.